Cześć, witam Was na kanale Oceniamy Deweloperów TV. Z tej strony Mateusz Balcerek, redaktor naczelny portalu Oceniamy Deweloperów. Aura za oknem dopisuje, mamy okres wakacyjny. Na szczęście nasi politycy nie wpadli na kolejny genialny pomysł w cudzysłowie uzdrawiania rynku nieruchomości, dlatego ten poniedziałek dam Wam trochę odsapnąć. Porozmawiamy o lifestyle'u, o wykończeniu wnętrz, o tym, jak mieszkają Polacy. I w związku z tym moim dzisiejszym gościem jest...
Dzień dobry, witam wszystkich. Nazywam się Małgorzata Słowińska i jestem architektem.
Oczywiście tradycyjnie zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału, a ponieważ dzisiaj jest coś innego, bo będziemy rozmawiać o trendach, to zachęcam Was też do dawania łapek w górę i komentowania. Czy podzielcie się swoją opinią, czy podoba Wam się taki format rozmowy i taka tematyka. Jesteśmy bardzo ciekawi. To przejdźmy w takim razie od razu do tematu naszej rozmowy, żeby nie zanudzać naszych widzów. Jak mieszkają Polacy, czyli w skrócie, jakie trendy przy wykończeniu wnętrz, przy aranżacji mieszkania są teraz najpopularniejsze?
Myślę, że zdecydowanie wracamy do klasyki, do wnętrz ponadczasowych. Takich można powiedzieć, w których ja i ty, wszyscy z nas czujemy się dobrze. Ale oczywiście to nie jest jedyny atut tego stylu. Styl klasyczny to przede wszystkim wysoka jakość materiałów, prostota, detale. To takie wnętrza, w których wszystko ma swoje miejsce. Przestrzenie są często jasne, używamy bieli, odcieni szarości, odcieni beżu. Natomiast nie możemy tych wnętrz kojarzyć z tymi klasycznymi chociażby ze starożytności. Poprzez dodawanie różnego rodzaju nowych, nowoczesnych detali sprawiamy, że te wnętrza po prostu nie są nudne. Drugi trend, a tak naprawdę dwa trendy, o których bym chciała wspomnieć, bo choć bardzo różne pod kątem wizualnym, moim zdaniem mają wspólny mianownik. I mówię tutaj o wnętrzach w stylu vintage, można powiedzieć retro, oraz o wnętrzach w takim duchu wabi-sabi. Co zatem je łączy? Moim zdaniem łączy je przede wszystkim świadomość wyborów, ekologiczne podejście do projektowania oraz taki luźny styl życia. We wnętrzach w stylu vintage, myślę, że tak jak każdy wie, korzystamy z mebli, którym nadajemy drugie życie. Wybieramy je, można powiedzieć, to są takie perełki, ale wybieramy je z pełną świadomością tego, że są to często przedmioty z wadami, niedoskonałe. Do podobnych rozwiązań zachęca nas właśnie filozofia wabi-sabi, w której jakby staramy się wykorzystać rzeczy, które już mamy, może nadać im nową funkcję, dać im drugą szansę.
Wykorzystać je po prostu w jakiś kreatywny sposób. Czyli podsumowując, no są to takie nurty, które stawiają na rozwiązania ekologiczne.
Bardzo ciekawe, że wspomniałaś o tych meblach vintage, bo to też chciałem Cię dopytać. To znaczy, co w wystroju faktycznie się zmieniło, powiedzmy, w ciągu ostatnich 10-15 lat, a co zostało? Rozumiem, że tutaj, jeżeli mówimy o vintage, czy szerzej o retro, to popularnością też cieszą się bardziej wysublimowane meble, na przykład PRL-u. Oczywiście nie mówię tutaj o późnym Gierku, o tych obrzydliwych meblościankach, <laughs> ale na przykład późny Bierut, wczesny Gomułka, czyli te krzesła nawiązujące tak troszeczkę w stylu Art Deco, to rozumiem też jest w cenie, tak?
Jak najbardziej. Jak najbardziej tak. Wspomniana przez Ciebie meblościanka niestety wraca w nowej, odświeżonej formie, ale <laughs> może to nie dzisiaj.
Od razu powiedz w jakiej, bo to <laughs> jestem ciekawy.
Projektuje się też ala takie meblościanki po prostu z zabudowy kubikowej. I z jednej strony jest to nowoczesna forma, a z drugiej strony tak naprawdę powielamy ten sam schemat. Natomiast w odpowiedzi na Twoje pytanie, myślę, że zmienia się bardzo dużo. Co sezon mamy jakiś nowy, tak zwany it kolor, który wykorzystujemy we wnętrzach, czy to w postaci jakichś detali, czy wręcz w postaci jakiejś takiej dominanty. Zmienia się technologia w kontekście wyposażenia wnętrza, AGD. Stosujemy coraz więcej rozwiązań smart, które ułatwiają nam funkcjonowanie, ale też niekonwencjonalne podejście do wykorzystania materiałów. Także tutaj ta kwestia na pewno się zmienia. Oczywiście wspomniana przeze mnie wcześniej stylistyka wnętrz. Tych styli jest bardzo dużo i oczywiście jest tak, że danego roku któreś są bardziej popularne, a któreś mniej. To, co się moim zdaniem nie zmienia, to może nie sama kwestia wyglądu, ale kwestia użytkowania przestrzeni. Wiemy, co lubimy my Polacy, jak zagospodarować swoją przestrzeń, co gdzie przetrzymujemy. I tutaj na tej płaszczyźnie, myślę, jesteśmy zdecydowanie bardziej konserwatywni.
Czyli, drodzy widzowie, chyba możemy się zgodzić, że kubeł pod zlewem się nie zmienia w żadnym polskim domu. <laughs>
Absolutnie <laughs> nie, pod zlewem musi być kosz.
Oczywiście, ale też wykorzystanie przestrzeni to pewnie masz na myśli tutaj zaprojektowanie, rozplanowanie w zasadzie kuchni czy pokoi, czy na przykład łazienek i toalet.
<laughs> Zdecydowanie tak.
To też jest swoją drogą ciekawe, to na pewno zauważyliście, przeglądając recenzję nieruchomości na portalu oceniamydeweloperów.pl, że nawet deweloperzy coraz częściej standaryzują te przestrzenie, żeby, co nam się nie do końca podoba, właśnie po to, żeby klienci mieli łatwiej przy wykończeniu takiego wnętrza.
Tak.
Gosia, powiedziałaś przed chwilą, że jest coś takiego, że pewne rzeczy są u nas standardowe właśnie na przykład pod kątem użytkowym wykorzystania pomieszczeń. Czy w takim razie jest coś takiego, masz taką wiedzę, co faktycznie wyróżnia Polaków w tym wykorzystywaniu przestrzeni, w tym projektowaniu na tle innych nacji europejskich?
Myślę, że ciężko jest porównywać te kraje europejskie, Bo mimo tego, że jesteśmy sąsiadami, to jednak bardzo się różnimy. Owszem, są takie kraje, które rzeczywiście kojarzymy z danym stylem, chociażby kraje skandynawskie. Tam ten styl skandynawski nazwany u nas wybija się i myślę, że w takich standardowych domach jest tego stylu najwięcej. Natomiast, tak jak wspomniałam, mimo tego, że jesteśmy sąsiadami, różnice są ogromne. Taką różnicą jest na przykład chociażby pogoda, temperatura, która uniemożliwia zastosowanie pewnego typu rozwiązań. Nie mamy możliwości wykonywania na przykład tak bardzo dużych przeszkleń w mieszkaniach, no bo po prostu jest u nas zimno. To się nie opłaca, to jest drogie, więc też odpadają nam jakby pewne rozwiązania. Ja myślę, że w kwestii stylu we wnętrzach staramy się podążać za trendami, my Polacy. Natomiast to, co nas wyróżnia, to myślę jest kwestia podejścia do wykończenia tych wnętrz. Poziom wykończenia jest bardzo duży. Ta dbałość o detal jest ogromna i jakość wykonywanych prac. I to zdecydowanie wyróżnia nas od innych krajów.
A tu się muszę z tobą w 100% zgodzić. Jak ktoś narzeka na polskich deweloperów czy już ekspertów od wykończenia wnętrza, architektów, to polecam, żeby zobaczył, w jakim standardzie są nowe budynki oddawane w Hiszpanii czy w Anglii. Jeszcze jednowarstwowe szyby i tym podobne felery.
Na przykład. Dokładnie tak.
Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, bo powiedziałaś ciekawą rzecz właśnie o tym stylu skandynawskim. Ja ostatnio coraz bardziej w Polsce mamy do czynienia z takim bardzo, muszę powiedzieć, wysmakowanym miksem. Na przykład coraz częściej mamy trendy skandynawskie w podłodze czy w drewnianej elewacji.
Mhm.
A z drugiej strony, jak ktoś na przykład kupuje stare siedlisko na Mazurach, to nawiązuje do takiego stylu zachodnio-niemieckiego, do tych takich ceglanych chałup, ale w dobrym stylu. I chyba tak faktycznie jest, że Polska jest troszeczkę takim miksem europejskim w architekturze, w wykończeniu wnętrz.
Zdecydowanie tak. Ja również obserwuję taki trend, o którym zresztą troszkę wcześniej wspomniałam, że coraz bardziej staramy się, można powiedzieć, zblendować z naturą. Odchodzimy od, nie wiem, budowania sal weselnych w stylu rycerskim, które nie mają w ogóle jakby kontekstu w przestrzeni. I podobnie też się dzieje we wnętrzach. Jeżeli mamy mieszkanie na przykład w kamienicy, to styl francuski gdzieś tam nam się wpisuje. I to jest jak najbardziej okej. Natomiast no, czy aby na pewno wykończenie mieszkania w stylu loftowym w nowo budowanym budownictwie to dobry pomysł? Nie sądzę i ja osobiście też jakby odradzam moim klientom tego typu rozwiązania. Może warto przemycić jakieś detale do naszego wnętrza, ale jakby no nie tworzyć takiej sztucznej otoczki.
To porozmawialiśmy o tym, co jest fajne na polskim rynku, fajne w pomysłach Polaków i co generalnie dobrze wygląda. To może pomówmy teraz o złych rzeczach.
Okej.
Czy jest coś, wspomniałaś o loftach w nowych budynkach.
<laughs> Mhm.
Faktycznie lat temu 6 czy 7, kiedy zrobiły się chyba modne takie Troszeczkę źle kojarzące się dzielnice w Polsce, jak na przykład Nowa Huta w Krakowie czy Praga Północ, wtedy się zrobiła moda na te lofty.
Tak.
Ale czy jest coś takiego, co architektów czy ekspertów od wykończeń wnętrz odrzuca w polskich mieszkaniach? Czy Polacy lubią coś takiego kiczowatego, czy jest jeden taki, czy to te słynne meblościanki, które wracają, czy coś innego?
Myślę, że te meblościanki to jest mały pikuś, <laughs> jeśli mogę tak powiedzieć. Jeżeli chodzi o wybory Polaków, to co mnie boli najbardziej, to jest zdecydowanie brak umiaru. Lubimy, jak się świeci. Lubimy ten efekt wow. O ile posiadanie jakiejś lampy, nawet niech ona będzie tym kryształowym żyrandolem, który tak Polacy bardzo lubią, zawieszona gdzieś w przestrzeni jako ten element dominujący, który nam zbuduje tą przestrzeń, to świetny pomysł. Natomiast jeżeli chcemy ten sam kryształowy żyrandol umieścić w każdym z pomieszczeń w mieszkaniu, to już jest lekka przesada. Druga sprawa to jest moim zdaniem taka ilość kontra jakość. To znaczy nadal wybieramy rzeczy słabej jakości, ale więcej. A niestety efekt jest taki, że jeżeli <laughs> mamy nagromadzenie tych przedmiotów w jednym przestrzeni, to po prostu to wnętrze staje się tanie i kiczowate właśnie.
Zaciekawiłaś mnie tym kryształem. Mi na przykład kryształ ciosany w starym stylu, czyli w takich żyrandolach art deco czy pseudo art deco, no w ogóle nie pasuje do wnętrza w stylu IKEA Premium. I czy też takie połączenia właśnie starego z nowym to jest coś, co załamuje architekta i projektanta wnętrz?
Ja jak najbardziej popieram takie rozwiązania, ale z umiarem, znowu do tego wrócę. Mamy też styl tak zwany eklektyczny, który właśnie wiąże ze sobą różne elementy. Jeden element, można nawet powiedzieć wprost, kiczowaty. Okej, dużo tych elementów nie. Ja myślę, że tak naprawdę każdy z nas w domu taką rzecz posiada, może, która nie pasuje do reszty, może się wręcz jej wstydzi, ale na przykład wiąże się z tym elementem jakaś ciekawa historia, albo po prostu traktujemy sentymentalnie.
O, no pewnie.
A tak naprawdę pod koniec dnia chyba najważniejsze jest to, żebyśmy to my się czuli dobrze w przestrzeni, w której żyjemy, a nie, nie wiem, rodzina, sąsiadka, sąsiad.
Czy też architekt wnętrz, zupełnie nam obcy, zwłaszcza jeżeli to jest jakaś pamiątka rodzinna, to prawda, ja osobiście akurat też jestem sentymentalny.
Dokładnie tak. <laughs>
To może już na koniec naszej rozmowy opowiedz z twojego doświadczenia, co było takim najdziwniejszym zleceniem klientów, co cię zdziwiło, trochę przeraziło, a może inaczej, może zachwyciło.
Przyznam szczerze, że tak na chwilę obecną nic takiego szalonego mi do głowy nie przychodzi. Wychodzi na to, że moi <laughs> klienci dotychczasowi wybierają rozważnie. Natomiast jest pewien trend, który obserwuję. Coraz więcej osób ujmuje swoje pasje we wnętrzach. Na przykład, jeżeli jesteśmy fanami sauny, to chcemy tą saunę mieć w domu. Może nie jakąś wielką, ale taką dwuosobową, ale swoją na własność. Wszelkie przestrzenie na przykład do ćwiczeń, czy to jakiś pokój, w którym urządzimy ala siłownię, czy chociażby kąt do praktykowania jogi. Taki, który jakby jest na stałe, którego nie ruszamy, czyli nie wyjmujemy tą matę do jogi codziennie, tylko mamy swoje miejsce. Fani muzyki, kina coraz częściej starają się te przestrzenie przygotowywać, wygłuszamy pomieszczenia, wyciszamy, stawiamy na wysokiej jakości sprzęty audio na przykład. Coraz bardziej rozwijamy i stawiamy na swoje pasje, na swoje hobby i na samorozwój.
To jest bardzo ciekawe, że o tym wspominałaś, bo właśnie aranżację wnętrza pod swoje prywatne potrzeby to jest trend, który się w zasadzie pojawił od początku zamieszania z wiadomo czym, pewną chorobą, nie mogę powiedzieć jaką, bo nam YouTube obcina zasięgi za to. No, od tego 2020 roku coraz bardziej zaczynamy patrzeć nie tylko na okolice naszego mieszkania, ale też na wnętrze naszego mieszkania. Do tego dochodzi jeszcze pewnie praca zdalna, która jako tako z nami została. Czyli te trendy zmieniają się wraz z tym, jak pozostajemy dłużej w domu, tak? Tak można chyba powiedzieć.
Zdecydowanie tak. Ten okres, o którym wspomniałeś, niejako zmusił nas do przystosowania często naszych mieszkań, do funkcjonowania, do pracy i też do hobby, no bo gdzieś tam nie byliśmy w stanie realizować się poza naszym mieszkaniem.
Siłownie zamknięte, a propos tego, co mówiłaś z tym kącikiem fizycznym.
Siłownia zamknięte, tak. <laughs> Także jak najbardziej tak. Oczywiście, tak jak wspomniałam, no w miarę po prostu tego, jak nam ta przestrzeń pozwala. Jedni mają mieszkania 40 parę metrów, inni mają 100 parę metrów, ale w każdej z tych przestrzeni, działając kreatywnie, na przykład właśnie wykorzystując to, co już mamy, można stworzyć przyjemną przestrzeń do życia.
No i my chyba wspólnie się na pewno cieszymy, że Polacy też coraz większą wagę przykładają do tego, jak mieszkają. To też jest, <laughs> to prawda, to też jest pozytyw.
Zdecydowanie tak. <laughs>
No i dzięki temu też coraz mądrzej wybieramy to, gdzie mieszkamy. Mądrzej wybieramy deweloperów, nie kupujemy kota w worku. Gosiu, bardzo Ci dziękuję w takim razie dzisiaj za wizytę.
Ja również dziękuję za rozmowę i dziękuję za zaproszenie do studia.
Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja porozmawiać bardziej szczegółowo o trendach w wykończeniu. A ja jeszcze raz zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Widzimy się niezmiennie za tydzień.